Która przypomina nam te wydarzenia sprzed 2000 lat. Piękna stara kolęda wśród nocnej ciszy. Wśród nocnej ciszy.
Głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi, czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie na tak miłą uroczystość. Chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia na ten rok 2025. Przede wszystkim dużo zdrowia, spokoju i radości. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dziękuję bardzo.
Kochani, tak, ponieważ miało być krótko, więc w imieniu już wszystkich gości zaproszonych przede wszystkim pragniemy podziękować za to, że się spotykacie, że możemy do Was dołączyć i wspólnie razem przedłużać sobie ten czas świąt Bożego Narodzenia. Dziękujemy także za to wszystko, co w starym roku już, w 2024 razem przeżywaliśmy. A coś tam tego trochę było, a szczególnie ja się cieszę, że macie tą siedzibę tutaj, że jesteście związani tym obiektem z gminą Zamość. Przyjmijcie, drodzy, więc od nas wszystkich gości najlepsze życzenia na ten nowy już 2025 rok. Niech on będzie rokiem radosnym. Niech ten nastrój Świąt Bożego Narodzenia, który jeszcze gdzieś tam w nas jest, niech najlepiej będzie z nami przez wszystkie dni nowego roku. Ja wiem, że ostatnio to powtarzam, że czasami nam trudno w to uwierzyć, że będzie tak radośnie przez 360 kilka dni. Ale wiara czyni cuda. I tej wiary, tej mocy w dążeniu do wybranych celów, tych prywatnych, osobistych, ale i tych stowarzyszeniowych. Tego Wam życzymy w tym nowym roku. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.